Hej kochani, witam was w Seven Scarlet. No i co? Idziemy sobie do tego jeziorka, które jest na północy naszego małego miasteczka. A więc idziemy sobie y, główną drogą razem. Isora zadowolony sobie coś podśpiewuje, a kiedy przechodzimy obok e, sklepu, widzimy, że Yuki jest w środku. O, a jednak go nie ma.
ほんとだ。
Masz rację.
先についててもおかしくないのに。
Może przybył tutaj przed nami.
僕た ち追い抜いてないよね。
Nie mieliśmy go, prawda?
あら、イソラくん。
O, Isora.
今日は彼女と二 人で買い出しかい？
Czyżbyś sobie robił dzisiaj e, zakupy z twoją dziewczyną?
素 敵なカッポレーだね。
Jesteście taką super parą, tak? Pani powiedziała couple. No dobra, tu nie będziemy poprawiać, no bo po polsku tego się nie da. E, mówię to nawet zdając sobie sprawę, że to nie część, którą powinnam tutaj poprawić, tak? Bo my nie jesteśmy jeszcze parą.
へっへ、そうでしょそうでしょ、素敵でしょ、お似合いでしょ、僕と 彼女。
A, prawda? Jesteśmy tacy niesamowici, tak dobrze do siebie pasujemy. Ten jak poleciał. Isora, zapomnij o tym.
ああ、そうか。
Yuki... A, jasne.
ねえおばさん、ユ キ のやつ来な かった？
E, czy widziała pani dzisiaj Yukiego?
今日の買い出し当番あの子なんだけど。
To był e, jego dzień, żeby zrobić zakupy.
ゆき坊ちゃんかい？
Mały Yuki?
いや、来て な いよ。
Nie, nie było go tutaj.
おかしいな。
To dziwne. Przecież wyruszył przed nami.
僕た ちよりも先に出たはずなんだけどな。
Rzeczywiście dziwne.
どこか他に寄ってから来てるん じゃないのかい？
A może poszedł gdzieś indziej po zakupy?
あの子、この町じゃ 有 名人だし、声か けられて話し込んで た りしてね。
Przecież wszyscy go tutaj znają, a więc może ktoś go zatrzymał i z nim porozmawiał.
ほれ、結婚のご祝儀にこれ持っていくかい？
Znany?
おくねパンダ紅白まんじゅう。
Okej. Okej. Proszę wziąć te okunę pandy, białą i czerwoną. Pa-, pan? Wszędzie, że jak taką bułeczkę, żeby cieszyć się waszym ślubem.
あ、これ中学の卒業式で食べたよ。
Okej. O, dano mi je, kiedy sk- ukończyłem gimnazjum.
赤と白のコントラストが鮮やかなんだけど、でも誰が初めに これ作ったんだろう。
Jednakże kontrast pomiędzy czerwonym a białym jest niesamowity. Zastanawiam się, kto je pierwszy zrobił. To naprawdę ma wyglądać jak panda? W takim razie dlaczego jest czerwono-białe? Co? Zaczekaj. Żeby cieszyć się naszym ślubem? Przepraszam panią bardzo, ale dlaczego miałaby nam pani dać ślubny prezent?
<laughs> おばさん、いただいてくよ。
<laughs> Nieważne, weźmiemy. Dziadzie ty.
あいよ、お幸せに。
Okej? Życie długo i szczęśliwie. Co? Boże, Ichiko, jaka ty jesteś nieogarnięta życie, ale ładne. Hej, przestańcie się tak ze mnie nabijać, wasza dwójka. Ono przecież tylko się żartujemy.
冗談だって。よろずやのおばさん、昔からあんな感じでさ。
Zresztą pani z tego sklepu zawsze taka była, jak te wszystkie panie ze sklepu. Wciąż zastanawiam się, czy Yukiemu nic nie jest.
ユキはよ く寄り道するからね。
ヤス んとこ行って話し込 ん でるかも しれないし。
Wiesz, on zawsze chodzi sobie to tu, to tam. Może rozmawia z Yasu?
だからま、大丈夫だとは思う けど。
A więc na pewno nic mu się nie stało. A dlaczego miałoby mu się coś stać? Wiecie co, ja mu w ogóle nie ufam i mam takie bardzo złe przeczucie. Eee... Mówi, Isora mówi to zjadając ostatnią część bułeczki. Ona powiedziała, że Yuki jest bardzo znany tutaj w mieście.
ああ、そりゃそう だよ。
Tak, to prawda.
あの 子は天才だからね。
On jest naprawdę geniuszem.
いつかこの街を何とかしてくれるんじゃないかって、密か に期待を 寄せてる人はたくさ んいると思うよ。
Wiesz, myślę, że większość ludzi w sekrecie ma nadzieję, że on coś w końcu zrobi tutaj w tym mieście.
僕も今回は助けられたし、
On także mi bardzo pomógł.
お年寄りの中には、街の閉鎖的な雰囲気を変えてほしいって 思ってる人もいるんだよ。
Wiesz, niektórzy y, starsi ludzie chcą, żeby y, zmienił tak jakby odbiór tego miejsca. Dlaczego? Czy ludzie nie są zadowoleni z mieszkania tutaj?
うーん。
Hmm.
ねえ、知ってる？こ の街って昔は、ちょ っとは名の知れた温泉街だったんだよ。
Pewnie nie wiesz, jakie to miejsce było kiedyś, prawda? Jeszcze jakiś czas temu, kiedy znane było z gorących źródeł.
温泉街を中心に街も栄えてた。
Wtedy to miasto rozkwitło wokół źródeł.
うちの 食堂も温泉客や労働者を相 手に繁盛してたんだ。
Nasza restauracja miała masę ludzi. I to nie tylko tych, którzy cieszyli się z tej wody, ale także tych, którzy tam pracowali.
だけど、外から人が入ってくるのをよく思わない権力者がいた。
Ale niektórzy ludzie, którzy byli akurat przy stołku, nie lubili, że tak wielu nieznajomych się tutaj krząta.
それが、村雲家だ。
Nazwijmy to po imieniu. To była rodzina Murakumo, czyli nasz szef. Ale co jest takiego złego, że ludzie spoza tego miasta tutaj przyjeżdżają?
町を自分たちで管理したいという古い人たちがいるんだよ。
Są tutaj starzy ludzie, którzy chcą kontrolować całe to
そこが保守的っていうか、閉鎖的っていうのかな。
miejsce. Wiesz, mogłabyś ich nazwać konserwatystami albo tymi, którzy są przeciwko nowoczesności.
僕の母さんは、温泉街 を潰し たのは村雲家だって、恨み事のようによく言ってた。
Moja mama zawsze na nich narzekała. To, że rodzina Murakumo tak naprawdę zniszczyła dystrykt, jakim się tutaj cieszył powodzeniem.
うちが食堂を畳んだのだって、温 泉 街 が寂れて、客足が めっきり減ったから だしね。
Nasza restauracja musiała się przez to zamknąć, no bo przecież nikt więcej nie, nie przyjeżdżał do gorących źródeł i mało mieliśmy ludzi.
この町は、良くも悪くも、村雲家の 管理下に置かれてる。
Może i to lepiej albo gorzej. Teraz Murakumo stoją za całym naszym miastem.
今の僕だってさ、
Jestem tego idealnym przykładem.
母さんを助けるためとはいえ、村 雲家に給料を もらってる身だし、
Nawet jeżeli pomagam mojej mamie, to teraz ja zarabiam dla nich.
そんな支配的な雰囲気をユキが変えてくれるんじゃないかって、陰な が らそう思ってる人は多いみたいだよ。
Hmm. E, myślę, że większość ludzi w sekrecie myśli, że to Yuki odmieni e, to, kto kontroluje miasto. W takim razie, dlaczego oni pozwalają Yukiemu pracować i żyć w hotelu?
さあね。
Kto wie?
それは村雲家に聞 いてよ。
Zapytaj ich.
あそこなら、ユキの監視はしやす いだろうけど、ね。
Może myślą, że łatwiej tak trzymać go w ryzach?
危険分子として。
Dla nich on jest naprawdę niebezpieczny. Ale czy naprawdę dopuściliby się aż tak?
そういうことをする可能性はあると思う。
Myślę, że jest taka możliwość.
例 えば、町の看板の温泉街を一掃する。
Na przykład przecież zniszczyli cały dystrykt e, gorących źródeł, sprawiając, że tylko Furinkan Hotel jest jedynym miejscem, w którym można się tutaj zatrzymać.
やがて、町に唯一泊まれる場所は風林館だ けになる。そ れを経営してい るのは村雲家。
No i ten, kto posiada ten hotel, to przecież Murakumo. Dlaczego?
そうすれば、容易になると思わない？
Nie myślisz, że to sprawia rządzenie znacznie łatwiejszym?
外から入ってきた人の管理。
Przecież mogą przypatrywać się, kto tutaj przyjeżdża. Jezu, i to jest straszne. Patrz, Ichika, ogarnij dupę. Patrzę na Isorę, ale jego uczucia są zmiksowane.
ま、いちこちゃんは気にす ること ないよ。
No nic, o to ty się nie powinnaś martwić.
関係ないんだし。
To ciebie nie dotyczy.
ほら、見えてきたよ。
No zobacz, już możemy zobaczyć to miejsce. Isora mówi to, wskazując głową. Widzę drzewka, ale poza tym nie widzę jeziorka.
あの木々の間の遊歩道を抜けていくんだ。
Pójdziemy promenadą pomiędzy tymi drzewiami.
こっちこっち。
No, drzewami, nie drzewiami. <laughs> Chodź, idziemy. O, jak tu ładnie. O, naprawdę tutaj ładnie.
ちょっと休憩しよっか。
Chcesz sobie zrobić odpoczynek? Przed nami rozciąga się jezioro, a w nim widzimy odbicie góry, tak? W sensie gó- nie, nie góry, tylko nieba, tak, Haniu? <laughs> Jezu. E, widzę, że jest tam kafejka e, zbudowana z, drewie, z drewienek, e, co wydaje mi się idealnym miejscem na to, żeby się zrelaksować. Widzę, że jest tu parę mam, które są z ich dziećmi. Siadam sobie pod drzewem, ale Isora nie siada obok mnie. Zamiast tego mówi o tym, żeby coś zrobić. Isora?
さて、お茶の用意といきましょうか。
Okej, w takim razie musimy ruszyć z herbatą.
じゃん。
Tada! Wow. I nagle ni stąd, ni zowąd e, izolowany termis, termos, nie termis, <laughs> e, oraz parę rzeczy na ząb pojawia się w jego dłoniach. Gdzieś ty to wszystko trzymał? Jesteś niemal jak magik.
こちらが本日の焼き菓子、フィナンシェでございます。
Wiesz, część z tych, które dzisiaj upiekłem. Proszę bardzo.
アーモンド、抹茶、チョコとさん種類用意してございます。
Okej.
紅茶はアールグレイでよろしいですか？
Są one w trzech różnych smakach. To są orzechy jakieś... Migdały, o tak. Migdały, zielona herbata i czekolada. No i co? Nie masz nic przeciwko, mademoiselle, jeżeli dam ci herbatę Earl Grey? Tu poleciałam normalnie. Pozostawiam to tobie. Jestem pewna, że spróbujemy wszystkiego, co tutaj przyniosłeś. Zgrabnie bierze filiżankę i wlewa do niej herbaty.
さあ、召し上がれ。
Okej, pij. Dziękuję.
どういたしまして。
Nie ma za co. Patrzy na mnie szczęśliwy. Ja najpierw częstuję się ciastem, a potem piję sobie herbatę. Są cudowne. Tak się cieszę. Ale czy ja się rozrosnę, jak zostanę z Isorą? Oj, kochana, na pewno. <laughs> Myślę to wpychając więcej jedzenia w moje policzki. I zaraz potem widzę matkę z dzieckiem bawiących się razem niedaleko nas.
かっくん、帰るよ。
Okej, wracamy do domu. Dobrze. Chłopiec podbiega do mamy. O! Biegnie za szybko i się potyka. A, każde dziecko. Widzę łzy lśniące w jego oczach i on zaczyna płakać. Mama szybko do niego podbiega i stara się go uspokoić, ale on wciąż płacze. Coś mu się stało? Nic mu nie jest?
僕に任せて。
Zostaw to mnie. Zanim mogę wstać i podejść tam, Isora już tam zmierza.
かっくん大丈夫？
Nic ci nie jest?
痛い？
To boli?
怪我したと こ ろ見せて。
Pokaż mi, gdzie boli. No tak.
大丈夫ですか？
Czy nic mu nie jest? O, przepraszam.
あ、すいません。
Mm. E, młoda kobieta popatruje to na swoje dziecko, to na Isorę. Jest zdziwiona.
怪我をしているのか見てやりたいんですけど。
Ojejku. Chciałabym zobaczyć, czy gdzieś się zranił, ale... Próbuję go dotknąć, ale chłopiec jej nie pozwala.
お任せを。
Proszę pozostawić tam mnie.
ラスイリー、まあ。
Okej. Wykrzykuję te słowa. Czy on robi jakieś magiczne zaklęcie? Hmm? Chłopiec podskakuje zaskoczony i przestaje płakać. Isora schodzi w dół, żeby byli na tym samym poziomie i zaraz potem się uśmiecha.
さあ、僕をよーく、よーく 見ていてね。
Okej, patrz się bardzo blisko, dobrze? Nagle mm, widzę, że ma pomiędzy palcem wskazującym a kciukiem e, słodycze.
Potrząsa go w dłoni i wtedy coraz więcej słodyczy pojawia się na jego ręce. Teraz widzę, że wszystkie palce trzymają jednego.
さあ、続けるよ。はい。
Okej, no i lecimy dalej, proszę. No i wciąż porusza delikatnie swoimi dłońmi, to w lewo, to w prawo. Zaciska dłonie w pięści tuż przed chłopcem.
さあ、どっちの手に入っているかな？
Dobra, to w takim razie w której ręce one są? Oho, wygląda na to, że coś mu się wymsknęło z lewej dłoni. Widać dokładnie, że w lewej dłoni trzymany jest cukierek. Przynajmniej dla mnie to widać. Ta tutaj. Chłopiec wygląda na zagubionego, oczywiście, ale wskazuje na lewą rękę Isory.
うーん、惜しい。残念。
Nie, niedokładnie, niedobrze. Otwiera on swoją lewą dłoń, ale tam nie ma żadnych cukierków. Ale przecież nawet ja myślałam, że tam coś jest.
じゃあ、こっち？
W takim razie ta tutaj? Chłopiec wskazuje na jego prawą rękę.
ふふん、それはどうかな？
Tak, zastanawiam się. Otwiera swoją prawą dłoń, ale tam także nie ma żadnych cukierków.
あれ？ない。
Co? Gdzie one są? Chłopiec przygląda się dłoniom Isory zaciekawiony.
正解は、ほら、君のポケットでした。
Odpowiedź, jaka powinna być, to to, że są u ciebie w kieszonce. No i nagle te wszystkie słodkości, które zniknęły z ręki Isory, pojawiają się w kieszonce, którą chłopiec ma na kurteczce. Co? Kiedyś tyś to zrobił?
うわ、ほんとだ。
Wow, jesteś niesamowity.
その飴はあげるね。
Okej, te możesz zatrzymać.
それから、はい、僕の焼いた お菓子。
No i proszę bardzo, masz kawałek ciasta.
家に帰ってから食べるんだよ。
Zjedz, kiedy już będziesz w domu, dobrze?
うわ、ありがとう、お 兄ちゃん。
Tak, dziękuję panu. O, jakie to kochane. E, zachwycony magicznym trikiem Isory, chłopiec całkowicie zapomniał o tym, że upadł.
さてと、どこか 痛い ところ はある かな？
Okej, to w takim razie gdzie cię boli?
えっと、ちょっと だけ痛いけど、大丈夫。
To bolało tylko troszkę, teraz nic mi już nie jest. No tak, każde dziecko.
よーし、い い子だね。
Okej, bądź dobrym dzieckiem.
少し触るけど、
Ja tylko delikatnie dotknę, dobrze? Chłopiec przytakuje.
ちょっとすりむいたくらいだね。
Oj, tylko sobie zdarłeś trochę skórę.
こ のくらい、男の子なら大丈夫。
Dasz sobie z tym radę, prawda? Wyciąga mokrą chusteczkę skądś i przeciera jego kolano. No tak, kolana zawsze są najbardziej zagrożone.
すみません。
O, dziękuję.
気にしないでください。
Proszę się o to nie martwić. Uśmiecha się.
痛くなくなったら、風 鈴カフェへおいで。
Kiedy już przestanie boleć, wpadnijcie do kafejki Furin i dam wam trochę więcej ciasta, dobrze?
今度はケ ーキをプレゼントするよ。
Jako prezent.
じゃあ、もう痛く ないから行く。
Naprawdę? W takim razie już w ogóle nie boli. Chodźmy.
<laughs> それ は よかった。
No i cieszę się, że to słysząc.
いつでもどうぞ。
Naprawdę zawsze jesteście mile widziani.
本当にありがとうございました。
Dziękujemy bardzo.
今度、息子と遊びに寄 らせてくだ さい。
Powinieneś wpaść parę razy i się z nim pobawić.
お兄ち ゃん、またね。
No jeszcze czego. Pa, pa! E, mama kłania mu się jeszcze ileś razy, a chłopiec odmachuje mu energetycznie dłonią, kiedy już odchodzą. Jak tobie się to udało? To było niesamowite.
子供の頃、暇な 時 間に遊 びながら覚えたんだ。
Nauczyłem się tego, kiedy byłem dzieckiem. Wiesz, kiedy miałem trochę wolnego czasu. Co to było za magiczne zaklęcie, które wypowiedziałeś?
ああ、あれね。
A, tamto. Uśmiecha się do mnie pewny siebie.
あれは、自分の名前を逆さまにしただけ。
E, aha.
子供の頃の言葉遊びだよ。
Użyłem e,
呪文なんて何 でも よ かったからさ。
moje imię, tylko powiedziałem je w spak. Mówiłem to wiele razy, kiedy byłem dzieckiem. Wiesz, jako magiczne zaklęcie możesz sobie powiedzieć, co chcesz. Hmm. Naprawdę doceniam młodego magika, który stoi tutaj przede mną.
さあ、手品 もバッチリ決まったと ころで、そ こにあるボート に でも乗ってみ よっか。
No dobra. W takim razie, skoro udało mi się wykonać moją magiczną sztuczkę w stu procentach, e, może popłyniemy sobie tą łódką tą? Łódką. Widzę, że dosyć dużo łódek pływa właśnie po tym jeziorku. Wygląda na to, że są za darmo i można je używać. Nie widzę, żeby ktoś przypatrywał się tym łódkom. Mam nadzieję, że to w porządku, jeżeli z nich skorzystamy. No dobra, lecim, co tam? Czemu nie? Tak, nie mam nic przeciwko, ale czy to naprawdę okej?
大丈夫大丈夫。
Wszystko będzie dobrze, będzie dobrze.
僕が ちゃんと漕いであげるから。
E, ja zajmę się... To się nazywa pedałowanie. Machanie też nie. <laughs> Słuchajcie, ja, ja, ja nie lubię ani kajaków, ani innych takich, także nie wiem. O, wiosłowaniem, tak. E, mówi to biorąc moją dłoń e, i ciągnąc mnie w stronę małej łódki. Kiedy już do niej wsiadamy, Isora bierze wiosła i zaczyna robić swoje. O, jak przyjemnie. Idealna randka. E, naprawdę jest w tym dobry. Prawdopodobnie bardzo wiele razy to robił, skoro przecież tutaj mieszka. Łódka powoli przecina jezioro. Na początku boję się tego, jak się chwieje, ale po jakimś czasie już mi to nie przeszkadza. No i nagle znajdujemy się na samym środku jeziora.
どう？
No i co myślisz?
結構気持ちいいでしょ。
Fajnie, nie?
Pewnie. A woda jest taka piękna.
透き通ってるでしょ。
Jest taka czysta, prawda?
そこまで見えるんじゃないか ってく らい。
Niemal widzisz to, co znajduje się na dole. Pochylam się, żeby spojrzeć. Nie widzę dokładnie końca jeziora, ale naprawdę wydaje się dosyć głębokie.
お兄 さんのことさ、
Wzdrygam się. Wiesz, jeżeli chodzi o twojego brata. O, tak?
風林館のあたりじゃ見たって人はいないみたい。
Nie wydaje się, żeby ktokolwiek widział go niedaleko hotelu, a więc zastanawiam się, czy on się gdzieś schował.
だか ら別 の場所に身を潜めてたんじゃないかなって。
To prawda.
こんな田舎町だけど、身を隠す場所は意外とある気がする。
Wiesz, może i to tylko wieś, ale wydaje mi się, że jest tutaj wiele miejsc, gdzie mogłabyś się schować.
例 えば旧市 街とか。
Wiesz, w tej takiej starszej części miasta na przykład.
昔は温泉街として栄えてたけど、今はもうゴーストタウンみ たいになってる からね。
Wiesz, wcześniej, kiedy były tutaj gorące źródła, przepełnione było życiem, ale teraz wydaje się, jak, jakby niemal wymarło. Czy mój brat naprawdę miał powód, żeby tam się gdzieś chować?
それは
Tego nie wiem.
僕にもわからないけどさ。
Ja także tego nie wiem. Gdybym tylko rozmawiała z moim bratem więcej. Żałość mnie przepełnia.
おとなしい池ってね、この通りとても静かだから、そういう名前になったらしいんだけど、
W sensie żal, nie żałość. <laughs> Wiesz, jest to naprawdę znany... Yy, wiesz, tutaj jest naprawdę spokojnie, tak jak możesz to zobaczyć. E, dlatego też nazywa się Spokojnym Jeziorem.
この池に人が沈むと浮かび上がってこない。文字通り音もなく沈んでい く池とも言われているんだ。
Yy. Ale zawsze słyszałam, że ludzie, którzy tutaj wpadli, nigdy nie powrócili. A więc także... Mm, mówi się, że jest to jezioro, w którym ludzie topią się bez y, wydawania dźwięku. Jezu. Y, nagle jego twarz się zmienia.
人を隠すにはうってつけの場所なんだよね。
Isora? To jest idealne miejsce, żeby kogoś schować. Czuję, jak się wzdrygam.
もしかしたら。
Może twój brat? Przestań. Staram się wstać, a to sprawia, że łódka się chwieje. Isora traci swój balans.
あ、ちょ、あっ！
Hej, zaczekaj. No i wszystko dzieje się tak szybko. Nic nie na to nie mogę poradzić. Yy, Isora przewraca się na mnie, chroniąc mnie. Nagle przestaję widzieć. Coś delikatnego i słodkiego dotyka mój nos. Łódka wciąż się niebezpiecznie chwieje. Powoli otwieram moje oczy. Uuu, uuu, <laughs> wiedziałam, że to tak będzie. <laughs> Widzę siebie, jak leżę i kogoś, kto się pochyla nade mną, starając się mnie ochronić. Ogromne oczy Isory są tuż przede mną. O. Jesteśmy naprawdę blisko siebie. Staram się poruszyć, ale w każdym momencie moglibyśmy się dotknąć. Nie chcę nic robić.
Widzę po Isorze, że jest zmieszany. Kiedy patrzę w dół, widzę jego proste, idealne usta, które są lekko, lekko otwarte. No i nagle robię się gorąca. I moje ciało także wydaje jak, się jakby płonęło. To, to, to... Staram się coś powiedzieć, ale nic mi z tego nie wychodzi, jak zazwyczaj. Co powinnam zrobić? Kiedy mknę oczami, słyszę, jak coś mocno wzdycha nade mną.
君 の瞳って不思議な光をたたえてるね。
Twoje oczy mają takie tajemnicze światło w sobie.
こうして見つめてると、なんだか
Kiedy teraz tak w nie patrzę, to tak jakbym miał się
吸い込まれそうだよ。
gdzieś zatopić. O-o. Jego piękny nos zbliża się do mnie i niemal się dotykamy. Czuję, jak moje ciało zamiera w jednym miejscu. Nie jestem w stanie się nawet poruszyć.
このまま一緒に落ちてみようか。
Chciałabyś, żebyśmy razem tam wpadli? Porusza łódką, a ja odsuwam się.
なんてね。
A ja tylko się nabijam.
ふう、危なかったね。
Uff, blisko było. Znowu sobie żarty stroi, nie zwracając nawet uwagi na to, jak ja jestem yy, zmieszana przez to wszystko.
ご めんごめん。
Sorry, sorry.
不安にさせるつもりはなかっ たんだけどさ。
Nie chciałem cię yy, sprawić, że będziesz smutna. Z- zbywa to wszystko. Nie, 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 to, to moje ciało po prostu samo się ruszyło.
無事でよかった。
Cieszę się, że nic nam nie jest. Bierze moje włosy i zaraz potem przytyka je do swoich ust. O! Zatrzymuję się w tej pozie. Patrzę na niego zagubiona, ale zaraz potem wracam do siebie i rumienię się. Um,
ん？
tak? Powinniśmy...
え？
Co? Wiesz, mam na myśli, że ta pozycja jest... To jest bardzo niedobre dla mojego serca, żeby on tak nade mną tutaj zwisał, a jego przystojna twarz jest tak niedaleko mojej.
ああ。うん。
A, tak. Isora? Staram się mu coś powiedzieć, żeby się pośpieszył i ze mnie zlazł, ale on wciąż się na mnie patrzy i nie zmienia wyrazu swojej twarzy. I w końcu dystans pomiędzy nami coraz bardziej się zmniejsza. Jego oddech, jego rzęsy, jego usta, one są tuż nade mną.
でも、もうしばらく。
Jeszcze tylko trochę dłużej.
Błagam, nie flirtując ze mną, ale jego akcje i, i to, co robi, jest nie fair. Tak, robię to tylko dla siebie. Ale ja wciąż nie potrafię mu się przeciwstawić. No i znowu bierze moje włosy i je całuje.
いや、
Nie podoba ci się to? O, to jest najgorsze, co można powiedzieć. <laughs> I przez ten moment e, jestem zafiksowana na jego oczach. I naraz nie słyszę kompletnie nic, co dzieje się wokół mnie. A całym moim światem staje się on. Chcę zostawić siebie dla tej słodyczy, dla tej atmosfery, która, która niemal się roztapia. Czy to będzie w porządku? Nie będąc w stanie mu odpowiedzieć, odwracam swoją głowę. To nie fair, pytanie mnie o coś takiego. Mój, mój głos się trzęsie. Nie wiem, co ma się stać następnie, ale zamykam moje oczy i czekam. Teraz jest cisza. Bierze głęboki oddech i wycofuje się.
ごめんね、いちこちゃん。
Wybacz, Ichiko. Otwieram moje oczy ponownie. Widzę chmury na niebie, a także to, jak odbijają jasno światło. Cie, panie. Sara i ja decydujemy, żeby wrócić się do hotelu. Niemal słońce już zachodzi.
そういえばさ、いちごのどんなところが 苦手なの？
Poza tym, tak? Wiesz, tak właściwie, którą część, e, Boże, jak to są, truskawek e, nienawidzisz? No, a co ty tak nagle o to pytasz? W sumie to nie wiem. Może tego, jak one pachną?
それじゃあ、知らない間に匂いも味もしない イチゴが料理に入 って たらどうだろう。
A więc jeżeli byś nie wiedziała, że w deserze są truskawki i nie mogłabyś ich wyczuć, ani nawet e, wywąchać, zjadłabyś je? Cóż, nigdy wcześniej czegoś takiego nie jadłam, a więc nie wiem, ale prawdopodobnie nic by mi nie było. Nie jestem w sumie pewna, dlaczego ja ich tak nienawidzę.
そっか。
Doprawdy. Wygląda na smutnego.
せいかな。やっぱり。
To właśnie może dlatego.
ううん。
Co? Nie?
なん でもないよ。
Nic takiego. No i widzicie, a on coś tam ma, on coś tam ma za uszami. Ponownie się uśmiecha.
それでももし食べられるようになったら、それは嬉しいよね。
Ale wiesz, jeżeli przecież zwyciężyłabyś swoją nienawiść do nich, byłabyś szczęśliwa, prawda? W sumie tak. Przecież w wielu deserach są.
よかったら、食べられそう なデザートに できないか、僕も考えてみるよ。
Jeżeli nie miałabyś nic przeciwko, mógłbym spróbować zrobić dla ciebie ponownie deser e, z nimi i może by to zadziałało.
君に喜んでもらえるようなデザートか。
Taki, który byś polubiła. O, nie martw się.
あ、もち ろん無理強いはしないから、安心して。
Nie zmuszę cię, żebyś go zjadła. Dziękuję. Jeżeli naprawdę dla mnie chcesz tak ciężko zapracować, w takim razie postaram się, żeby mi się podobało.
うん。後悔はさせない一品を用意するよ。
Okej, wykonam super deser, który pokochasz. Nie wiem, dlaczego nienawidzę truskawek, ale naprawdę chciałabym się nauczyć je lubić. Przytakuję, uśmiechając się do niego. Okej, kochani, słuchajcie, tutaj muszę zakończyć, bo już, że tak powiem, e, tata krzyczał, mama krzyczała i po prostu nie wiem, co chcą, ale bądź co bądź, słuchajcie, ja tutaj kończę. No i co? Słyszymy się w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!